Wszechogarniający i ciągły stres o to, by dziecko urodziło się zdrowe. I on towarzyszy im na każdym etapie ciąży. I one się bardzo często czują winne, wstydzą
Że coś jest z nimi nie tak.
tych emocji, że, że wydaje mi się, że, że otoczenie um, je przez to źle ocenia, no bo jesteś w tej swojej upragnionej ciąży, powinnaś się cieszyć, więc o co chodzi, dlaczego się nie cieszysz?
Powinnaś się cieszyć.
Natomiast to jest absolutnie w moim odczuciu i w takiej obserwacji codziennej dość częsta rzecz, że właśnie ta grupa pacjentek w tych ciążach właśnie wysokiego ryzyka, która się o ciążę musiała bardzo starać albo która w przebiegu tej ciąży zmaga się z jakimiś demonami z, z przyszłości, to jest ta grupa pacjentek, które będą wymagać największego wsparcia, zarówno w trakcie trwania ciąży, jak i po jej zakończeniu.
Mhm. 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 Zdarza się pani, że pacjentki płaczą w gabinecie?
Bardzo często.
Jak pani wtedy reaguje?
Słucham i daję im czas, bo czasami być może ten gabinet to jest jedyne miejsce, gdzie mogą um, w obecności kogoś powiedzieć o tym, co tak naprawdę najbardziej je boli.
Mm. Mm.
To dosłownie i w przenośni.